Każdego dnia na ulicach Łodzi pojawia się ponad 5000 rowerzystów. Jak się po Łodzi jeździ?
No tak nie najgorzej w sumie, byłoby super dobrze, gdyby były ścieżki rowerowe.
Problemem jest ich brak, ale także nieprzystosowanie do potrzeb rowerzystów wybudowanych już ścieżek.
Te przyciski są fatalna sprawa.
Czemu?
Trzeba się zatrzymać, bez sensu je dotykać czy tam naciskać. Nie, nie działa to zupełnie.
Może więcej trochę miejsc do zatrzymania roweru.
To właśnie się dziś zmieniło. 40 takich stojaków pojawiło się na ulicy Piotrkowskiej. Ich kształt wybrany został przez rowerzystów.
Wszystkim by się wydawało, że te stojaki dużo inaczej powinny wyglądać, a tu się okazuje, że zwykła taka, można powiedzieć, metalowa rura, która nawiązuje oczywiście kształtem do ulicy Piotrkowskiej, jest dużo lepsza niż takie, które były montowane jeszcze 2-3 lata temu.
Jednak nowe stojaki nie zmieniają ogólnej sytuacji rowerzystów w Łodzi. Przedstawiciele organizacji zrzeszających miłośników jednośladów twierdzą, że głównym problemem jest brak wizji rozwoju transportu rowerowego.
Władze Amsterdamu powiedziały coś takiego: jesteśmy wdzięczni swoim rowerzystom, bo bez nich byśmy musieli wyburzyć pół miasta. To obrazuje to, że jeżeli stajemy na rowery, to dzięki temu no, mamy więcej miejsca też dla innych użytkowników ruchu.
Przechodzimy na ten transport publiczny, ten transport dotyczący właśnie autobusów, tramwajów, ale również rowerzystów. Taka jest strategia miasta i chyba wszystkie duże miasta, tym bardziej w Łodzi, gdzie mamy taką wąską zabudowę, no musimy na coś postawić.
Wiceprezydent zapowiedział konsultowanie następnych projektów przebudowy ulic z rowerzystami. Kolejne ścieżki powstaną m.in. przy ulicy Rudzkiej, Paderewskiego i Rokicińskiej.